No, siema. W ogóle... Kurde. W ogóle mi pokazuje, że na YouTubie mogę do jakiegoś telewizoru wejść. Na przykład... Nie, nie, jednak nie. Wchodzimy w Brawla. Witam w ogóle wszystkich bardzo serdecznie, to Flecik. <coughs> Chory jestem. Mm, zagramy sobie szybkie solo. Solo na przykład. Nie, dobijemy sobie tego Sandy na piętnastą rangę. Witam Bananek sto. Kurde, zapomniałam mnie ten dać do tego, do nazwy odcinka ten, e, że oceniam kanały za suba. <coughs> Elo Benz. Buying kebab. X D. Czekajcie, usunę sobie tak czat. Ty, darmowy percube. Nie, to się nazywa prestiż, chłopie. Ile gram w Brawl Stars? Z sześć miesięcy. Ale w ogóle nie gram prawie, tylko na live'ach gram. Na live'ach tylko gram i na odcinkach. Siema, Honor. No, Brawl Stars. Jestem u babci, nie mam przy sobie P S a. Raczej dziadek ma. Ty! Kurde, bo bym musiał Fortnite'a zainstalować. Nie, nie chce mi się jednak. Siema, Kondzio. Kondziu. Nie chcę mi się dzwonić do dziadka tam, czy mogę pograć na P S-ie. Bym się zalogował na swoje konto i bym zainstalował Fortnite'a, bo bym musiał jeszcze. Eee, Kondziu... Mm, nie pamiętam chyba. Kojarzy mi się tylko Nopy, ty, ten Kondzio. Ale chyba zmieniłeś nick. Bodajże. Nie, ty, ty... To ja jestem. A, to pamiętam. Dobra, łatwo. <coughs> O, byłem przed chwilą na dworze z kolegą. Ale szybko poszliśmy, padał deszcz. Mi telefon cały zmokł. Dobra, jedno mi brakuje. No wiem, pamiętam.
No i po co? O dobra, nie idzie. Ten ominął skrzynkę, ja pierdzielę. No. Tu, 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 tu. Dobra, dostał. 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 To ja sobie łatwego ulta na nim nabiję. Strzeli na bank. Nie. Dobra. Nikt prawie nic nie pisze. Trzy osoby wcześniej były. Jak robiłem z Brawl Stars Live'a, to było po dziesięć. Dobra, dead. Ta Bibi, co obok mnie się zrespiła. Nie ma sensu grać w tego Brawla, bym tak bardzo chciał pograł w tego Fortnite'a. Dobra, musicie mnie przekonać, czy pograć, czy zadzwonić tam, wiecie co. Tu, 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 tu. Sobie porobię jedną rzecz, o. Tutaj okej, no. Tak. Myślicie? Nie, no jeszcze jedna osoba musi napisać, tak. I będzie. No. Mm. Dobra, to będzie na koniec tego live'a, bo nudno jest na tym live'ie, elo. Wywal mi tego live'a, chłopie, kurde. Kurwa. Kurde. No wyłącz się live'ie.